Hej, cześć, siemanko, z tej strony Namix i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj pokażę wam poradnik, jak najlepiej zacząć streamować, jak się już to jest jakby jeden z pierwszych razy lub po prostu chcecie to troszkę poprawić. Także zapraszam do oglądania. Odcinek będzie niestety niemontowany, ponieważ nie mogę, znaczy nie mam dzisiaj czasu, a chciałabym to jak najszybciej wstawić. Także tak. Pierwszą rzeczą będzie to, że jeżeli macie swój kanał i wejdziecie na niego, to musicie tak, najlepiej wywalić wszystkie live'y, ja na przykład nie wywaliłam. Jak macie na przykład czysty kanał, to spoko, ok. Ale no dobra, przechodzimy do pierwszej rzeczy. Pierwszą rzeczą, jaką jest, to musicie kliknąć tutaj na swoją ikonkę, kliknąć YouTube Studio i tu ogólnie macie swoje statystyki. Wtedy bierzecie transmituj na żywo. Jeżeli weźmiecie transmisję na żywo, powinno wam się po jakimś czasie załadować. Piszecie sobie nazwę, tytuł, tam wszystko będziecie mieć. Trzeba czekać 24 godziny na zezwolenie na wszystko. Ale jeżeli już będziecie mieć tak jak ja, to po prostu bierzecie klucz strumienia, bierzecie kopiuj, ale pod żadnym pozorem na live nie pokazujcie. Wchodzicie na OBS, jeżeli streamujecie na OBS-ie. Ustawienia, stream, bierzecie tutaj YouTube RTMPS najlepiej. No tak jak ja mam. I tutaj po prostu wklejacie swój klucz strumienia. Bierzecie potem zastosuj oraz OK. I bierzecie rozpocznij stream. Ale co można jeszcze dodać oraz no jakieś rozrywki? Ponieważ samo streamowanie jest dość nudne, takie bez niczego. Dlatego tak, dodajecie tytuł. Macie tutaj, na przykład zrobicie sobie jakiś opis, ja już mam gotowy. Dodajecie na przykład tytuł gry, w moim przypadku będzie Monster Planet. Albo z czegoś robicie live, bo to nie są tylko kategorie, że gry, tylko jest dużo kategorii, na przykład ludzie, blogi, humor i tak dalej. Gdy już macie gotowe, klikacie zapisz. I tak, tutaj macie statystyki, stan transmisji i tak dalej. Najlepiej używać sobie nie top czatu, tylko właśnie czatu na żywo, żeby po prostu było widać wszyściutkie wiadomości oraz żadnej nie przegapić. Pokażę wam też donate. Oczywiście, jakby, żeby ogarnąć donate, to trzeba się zalogować, zrobić konto. Pomogę wam w tym, ponieważ sama właśnie posiadam takie konto. Więc wloguję się. I bierzecie po prostu rejestrację, bierzecie e-mail, nazwę użytkownika, hasło oraz powtarzamy hasło. Gdy już macie, to po prostu się logujecie. Ja wam mogę pokazać mail, więc jakby nie dziwcie się, że go pokazuję.
Gdy się już zalogujecie, a ja właśnie nie mogę, w czym jest problem? A i czekajcie, widzimy się, jak się zaloguję. Gdy już się zalogujecie, macie takie, tak to widać, także tak. Najlepiej wejść od razu w konfigurator i tutaj ogólnie robicie sobie, tak na przykład chcecie wejść, macie domyślny szablon, bierzecie stwórz nowy szablon, wezmę na przykład nazwę test. Macie większy, jak wejdziecie na szablon 2, szablon 3, na przykład chcecie ten, to też robicie stwórz nowy szablon i piszecie nazwę. Możecie sobie zmienić czcionki, możecie zmienić sobie tak naprawdę wszystko. Nie wiem, ale jakby ja wezmę na razie taką po prostu i też można sobie zmieniać kolory, ja polecam biały. Czekajcie. No i po prostu bierzecie, jak już wszystko skopiujecie, bierzecie skopiuj. Wchodzicie na ten i bierzecie plusik. Przeglądarka. Nazywacie jak chcecie. Usuwacie ten adres URL i dajecie wasz adres. Gdy już macie, powiększycie tak jak wam lepiej. Ja na przykład daję najczęściej na cały ekran lub prawie cały. W sumie to tyle z donate'ów. Najlepiej, jeżeli się ma jakby laptop specjalny do gier, do nagrywania na OBS-ie. Jeżeli nie macie jednak specjalnego, to możecie zrobić na StreamYardzie. I tutaj po prostu wiecie get started i tak dalej. Ja się na przykład zaloguję. Albo dobra, nie. No i po prostu tam jakby zrobię to konto, czekajcie. Gdy już się zalogujecie, macie YouTube channel na przykład. Ja mam na przykład YouTube channel. Logujecie się. Create a broadcast, bierzecie konto i po prostu robicie streama. Ja akurat w tym odcinku nie pokażę, ale w następnym postaram się pokazać, ponieważ nie chcę robić teraz jakby live'a tak na próbę, bo nie, jest dużo ludzi aktywnych i by się trochę zezłościli. Także mam nadzieję, że pomogłam, ale jeżeli chcecie przechwytywanie ekranu, to bierzecie plusik przechwytywanie ekranu, nazywacie i najlepiej, bo ja mam taką obramówkę żółtą. Najlepiej wziąć duplikacja pulpitu. Chociaż możecie też Windows, ale no będziecie mieli to samo. Ja biorę duplikację pulpitu zawsze. No i po prostu już macie. Także mam nadzieję, że chociaż troszkę pomogłam. No i cześć!